Panie kierowniku, po raz pierwszy w gminie KRZYMÓW odbędzie się gala przedsiębiorców gminy KRZYMÓW. Kiedy ona się odbędzie? Skąd wziął się pomysł przeprowadzenia takiego wydarzenia?
Znaczy, pomysł przeprowadzenia gali myślę, że nie jest nowy, ponieważ z tego co wiem, nie byłem pracownikiem urzędu, ale kilkanaście lat temu, dokładnie nie wiem w którym roku, podobna gala była już na terenie gminy KRZYMÓW przeprowadzona. Wiem, że było takie spotkanie. Spotkanie odbyło się poza urzędem gminy. Byli zaproszeni przedsiębiorcy, były występy podczas tej gali dzieci, które uczą się w szkołach na terenie gminy KRZYMÓW. Jednakże z jakichś tam powodów nieznanych mi nie było to kontynuowane. Ten pomysł wrócił teraz po wyborze nowej Rady Gminy. Takie głosy się pojawiały, dlatego też spróbowaliśmy się do tego przymierzyć i myślę, że tutaj przy współpracy z panią przewodniczącą Danutą Mazur, Rady Gminy oczywiście, jakoś tak razem próbujemy ten temat wprowadzić w życie. Głównym pomysłem, żeby zorganizować taką galę przedsiębiorców, to było to, żeby wyróżnić, czy może podziękować bardziej tym przedsiębiorcom, którzy przez ostatni okres, długi okres, byli przedsiębiorcami, poradzili sobie na rynku, który w tej chwili jest, trudnym rynku i działają na terenie gminy KRZYMÓW i nie tylko od 25 lat i więcej. I tutaj głównym powodem jest to, żeby te osoby zaprosić na taką galę, żeby im podziękować przynajmniej skromnym dyplomem. Jeszcze jaka będzie forma ostateczna, to nie wiem, jest to w trakcie przygotowywania. Natomiast myślimy nad innymi kategoriami, żeby podziękować przedsiębiorcom. Są tacy przedsiębiorcy na terenie gminy KRZYMÓW, którzy wspomagają różne inicjatywy społeczne i myślę, że warto im podziękować podczas takiego spotkania. Są też pomysły, żeby podziękować przedsiębiorcom, którzy kształcą młodych ludzi, u których można zdobyć jakieś praktyki zawodowe. Także pomysłów jest na razie kilka. Jesteśmy w trakcie przygotowania programu. Wyznaczyliśmy już sobie jakby termin i chcielibyśmy, żeby ta gala odbyła się w dniu 28 lutego w sobotę.